Hiszpańskie kolonie to potężny teren, rozciągający się od dzisiejszej Argentyny aż po Kalifornię. Niedopilnowanie takich posiadłości mogło prowadzić do tragedii. W Hiszpanii królem był Karol drugi z dynastii Habsburgów, jednak ten nie zreformował za bardzo państwa po swoich poprzednikach oraz nie zostawił potomka, przez co na tron zaczęło się pchać parę osób, które miały do tego prawo. Jednak nadal pozostawało dwóch najważniejszych. Pierwszym był Filip z dynastii Bourbonów, popierany przez Francję i Hiszpanię, a drugim był Karol z dynastii Habsburgów, popierany przez Austrię. Było to ważne dla europejskich mocarstw, ponieważ Hiszpania posiadała dużo posiadłości w Europie oraz Ameryce, przez co po obu stronach zaczęły stawiać się kolejne kraje, aż w końcu wybuchła wojna o sukcesję hiszpańską. Po czternastu latach walk wojna zakończyła się porozumieniem, na mocy którego Filip dostał tron, ale Hiszpania straciła wszystkie inne posiadłości w Europie na rzecz Austrii. Jak się okazało, ani Hiszpania, ani Austria nie były z tego bardzo zadowolone, więc przez następne lata Filip szukał okazji, aby odzyskać utracone posiadłości, więc przy każdej okazji pchał się w wojny, jednak nie udało mu się ich odzyskać. Gdzieś w okolicach tysiąc siedemset pięćdziesiątego roku Hiszpania skapnęła się, że w sumie to inne imperia kolonialne mają więcej korzyści ze swoich kolonii, więc Bourbonowie zaczęli reformować kolonie. Reformy Bourbonów okazały się pierwszym powodem do dekolonizacji. W skrócie było tam umniejszanie kościołowi, umniejszanie elitom i umniejszanie całym koloniom. Reformy oznaczały korzyści dla gospodarki, ale niezadowolenie ze strony Amerykanów. Drugim powodem do niezadowolenia były wojny. A tak jak mówiłem, zdarzały się często i Hiszpania nie miała za bardzo jak wspierać kolonie, przez co często musiały sobie radzić same. A to wszystko w wieku oświecenia, czyli wtedy, gdy ludzie zaczęli ogarniać, co jest dla nich dobre, a co nie. Na początek dziewiętnastego wieku nagle Hiszpania wdała się w wojnę z Francją podczas wojen napoleońskich i Hiszpania została podbita, a przywódca Francji Napoleon Bonaparte obsadził swojego brata Józefa na status władcy hiszpańskich kolonii w Ameryce. Ludność kolonii stanęła po stronie hiszpańskiego króla, mimo tych wszystkich wojen i reform. Zaczęli oni zakładać junty, czyli ruchy rewolucyjne mające na celu obalić francuską władzę. Jednak w bardziej odizolowanych częściach Ameryki czy niektórych regionach zaczęły powstawać również ruchy niepodległościowe. Gdy w końcu po długich walkach i rozejmach Napoleon został pokonany w tysiąc osiemset piętnastym roku, to wyznaczono granicę między hiszpańskimi koloniami a nowymi krajami. Ferdynand ponownie stał się królem Hiszpanii i obiecał Amerykanom, że teraz nie będzie monarchii absolutnej, tylko wprowadzi monarchię konstytucyjną.
Jednak tak się nie stało. W samej Hiszpanii z tego powodu powstała rewolucja, która miała ustanowić monarchię konstytucyjną. Wyglądało na to, że rewolucje mogą dotknąć również Amerykę, ale rządy w koloniach pomyślały, że może jak skończy się rewolucja, to Hiszpania normalnie ustanowi wszędzie konstytucyjną. Jednak Francja miała inne plany. Francuzi wjechali do Hiszpanii z wojskiem, aby zapobiec ruchom liberalnym. Kolonie powiedziały dość i zaczęły odłączać się od Hiszpanii, aby same uchronić się przed rewolucjami. Więc rozpoczęła się wojna między royalistami, czyli stroną hiszpańską, i liberałami, czyli stroną amerykańską. Wielka Brytania oraz Stany Zjednoczone, widząc okazję do osłabienia Hiszpanii, wspomogły liberałów. Hiszpania miała problem również z Kalifornią, która stała się ciężarem, więc Hiszpania postanowiła ją sprzedać Stanom Zjednoczonym w tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku. W latach dwudziestych w końcu liberałowie opanowali całą Amerykę z wyjątkiem kilku fortyfikacji i Karaibów, aż w końcu po dalszych walkach w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku Hiszpania z wielkim bólem uznała niepodległość nowych krajów. Pod panowaniem hiszpańskim pozostawały jedynie Karaiby, które z czasem również zaczęły odczuwać chęć uzyskania niepodległości i po stłumionych powstaniach Stany Zjednoczone wykorzystały sytuację i zaatakowały hiszpańskie posiadłości, wygrywając wojnę i je wyzwalając.